Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałem Wam zaprezentować taką oto Yamaszkę. Jak tu widzicie, jest Tracer dziewięćset w wydaniu G T. Motocykl pochodzi z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest calutki w oryginale, nic tu nie było malowane, wymieniane. Jest to po prostu motocyklem bezwypadkowym. Naprawdę piękny stan. Szybka, czyściutka, ładna. Tak samo tutaj wszystkie elementy lakierowane, lampa bez uszkodzeń, bez jakichś zadrapań, bez odbić lakieru. Mamy z elementów dodatkowych osłonę na chłodnicę. Przednia opona. Jest to Dunlop Road Smart. Czwóreczka w wydaniu G T z rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego. Widzicie, trzydziesty trzeci tydzień dwudziestego czwartego roku. Jest naprawdę prawie jak nowa. Mamy dodatkowe gmole na silnik. Oczywiście komplet bocznych kuf-, oryginalnych kuferków Yamahy. Jako że jest to wersja G T, także jest to najbardziej bogate wyp-, wyposażenie. Jak widzicie, mamy quick shifter, mamy podgrzewane manetki, mamy komputer, wszystko. Aktualny przebieg motocykla. Ach, przełączyło nam się moc. Niecałe trzydzieści pięć tysięcy kilometrów. O, zapomniałem, którym to się robi. trzydzieści cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery kilometry. Taki jest autentyczny przebieg. Oczywiście na wszystko jest książka serwisowa, wszystko jest pełna dokumentacja. Tak oto się prezentuje. Napęd, hamulce, to wszystko w jak najlepszym porządku. Tylnia opona, tak samo jak przednia, jest praktycznie nowa, bez śladów jakiegokolwiek zużycia. Do tylnej opony e, dziewiętnasty tydzień dwudziestego trzeciego roku. Tak to wygląda jakby prawa strona. No jakieś takie normalne ślady użytkowe motocykl posiada, ale nic poza tym. Wszystkie elementy lakierowane, wszystko tutaj jest w jak najlepszym porządku, nie ma najmniejszych zadrapań, rys, nawet takich użytkowych.
Silniczek naprawdę pracuje perfekcyjnie. Oczywiście do motocykla, jak powiedziałem, i pełna historia, książki, nie książki, wszystko jest. Jest pełna komplet kluczyków, pełniutka dokumentacja. Tak więc jak ktoś szuka bardzo ładnego Tracera dziewięćset G T, zapraszam. Posiadam taki oto egzemplarz na sprzedanie.